Depresja u nastolatków. Nazywam się Tomek Możdżeń, ze mną jest Lidia Jeziorny-Zdanowska. Zadanie jest realizowane przez Fundację Przystań w ramach projektu Jestem Wolny, finansowanego przez Urząd Miasta Dąbrowa Górnicza. Lidia, czy depresja w ogóle może występować u nastolatków?
Tak, może występować u nastolatków, a nawet u młodszych dzieci niż nastolatkowie. I chociaż mówi się o tym, że jak ktoś ma wszystko i ma dzieciństwo i to jest taki czas, który powinien być beztroski, radosny i szczęśliwy, to w rzeczywistości bardzo wiele młodych osób choruje na depresję.
Zadam pytanie, jakie być może wielu rodziców kieruje do dzieci, ale jakie ty możesz mieć problemy?
Tak, my nie doceniamy tych małych problemów, czy wielkich problemów małych ludzi. Tak naprawdę to wiele zmian w życiu, których my może nawet nie zauważamy albo nie traktujemy ich poważnie. Na przykład czyjeś zniknięcie, zniknięcie babci, dziadka, albo ważnego zwierzęcia, albo ważnego przyjaciela w życiu, koleżanki, kolegi z klasy, może powodować obniżenie nastroju i, co u wrażliwszych osób, powodować nawet epizod depresyjny, albo pojawienie się nowej osoby, pojawienie się rodzeństwa, zmiana szkoły, zmiana miejsca zamieszkania, a czasami rzeczy, których my nawet nie zauważamy, bo nam się wydają takie bardzo drobne, są dla dzieci bardzo ważne.
Jak pojawienie się rodzeństwa wpływa na dziecko?
To zależy od bardzo wielu czynników, ale z historii bardzo wielu rodzin wiemy, że może wpływać bardzo pozytywnie lub bardzo dramatycznie. Właściwie jeżeli dziecko wychowywało się w rodzinie samo, było takim jedynym rodzynkiem, na którym koncentrowała się cała uwaga, a pojawia się mały człowiek, który zabiera całą uwagę i jest bardzo absorbujący, może to powodować na wiele lat poczucie odrzucenia u tego starszego rodzeństwa.
To w takim razie od jakiego wieku może zacząć się depresja?
Trudno powiedzieć. Jeszcze kilka czy kilkanaście lat temu faktycznie w klasyfikacji chorób były jakieś kryteria wiekowe, to znaczy poniżej jakiegoś wieku nie diagnozowało się pewnych chorób. Natomiast w tej chwili właściwie już ich nie ma. Mamy pacjentów ośmio-, dziewięcioletnich, którzy mają pełnoobjawową depresję, myśli samobójcze albo za sobą próby samookaleczania.
Mhm, więc w takim razie co najczęściej jest przyczyną depresji u tak młodych osób?
To pewnie wiele złożonych czynników. Ym, oczywiście, że może to być sytuacja rodzinna, na przykład rozwód rodziców, rozpad rodziny, ym, czy zmiana miejsca zamieszkania, zmiana szkoły właśnie, ym, lub też inne sytuacje, które dla dziecka są traumatyczne. Przemoc występująca w domu albo przemoc, której dziecko było świadkiem bądź której doświadczało, przemoc w szkole, brak akceptacji ze strony rówieśników, hejt spotykany w internecie, który może być niewidzialny dla rodziny, dla otoczenia, a jest bardzo dotkliwy i bolesny dla dziecka. To są te czynniki, natomiast ważniejsze od samego występowania tych czynników jest to, co rodzice, czyli co ci najważniejsi w życiu dziecka z tym robią. Czy zauważą, czy poświęcą wystarczająco dużo czasu na to, żeby okazać zainteresowanie, żeby spróbować ten problem rozwiązać, czy skoncentrują się na dziecku na tyle, żeby wyposażyć je w takie strategie radzenia sobie z takimi najbardziej stresującymi sytuacjami.
A jak może wpłynąć depresja u rodzica na depresję u dziecka?
To bardzo złożony temat jest. Może na przykład być tak, że właściwie każda choroba pojawiająca się w rodzinie, czy to depresja, czy jakiś rodzaj zaburzeń lękowych, czy uzależnienie, wpływa w taki, może wpływać w taki podobny sposób na dziecko. Dziecko wtedy wchodzi w jakąś określoną rolę. Na przykład próbuje ratować rodzica, opiekować się nim, tak jakby samo było rodzicem dla tej swojej mamy czy tego taty. Może reagować również jakimiś zaburzeniami lękowymi spowodowanymi nadmiarem stresu, takim dużym przeciążeniem yy, psychiki. Może reagować tak, że się wycofuje, robi się apatyczne, yy, ma takie poczucie bezradności, bezsilności, nie podejmuje żadnych działań. To zależy od struktury psychicznej dziecka. Ważne jest też, czy są inne osoby dorosłe wspierające to dziecko, które wytłumaczą, wyjaśnią i pozwolą temu dziecku pozostawać dzieckiem. Wtedy taka depresja występująca w rodzinie może nie mieć wpływu na dziecko.
Gdybyś miała wymienić trzy najczęstsze przyczyny depresji u dzieci.
Chyba można powiedzieć aktualnie, że takie najczęstsze przyczyny depresji, z którymi my spotykamy się na co dzień, to jest właśnie duża presja i stres związany ze szkołą, z nauką, z ocenami, z osiągnięciami szkolnymi, z takim wyścigiem szczurów, z którym dzieci spotykają się już w bardzo wczesnych latach szkoły. To jest też presja rówieśników, którzy mają duże oczekiwania i potrafią być bardzo okrutni, oceniający, bardzo wymagający w stosunku do swoich kolegów, koleżanek.
I chyba jedną z takich przyczyn głównych jest również hejt w internecie i to, w jaki sposób ludzie, młodzi ludzie traktują siebie nawzajem w tym wirtualnym świecie, jak bardzo okrutni, wulgarni, nieprzyjemni potrafią dla siebie być, jak bardzo bezwzględni, yy, nawet życzyć sobie śmierci albo pisać, mówić do siebie nawzajem, lepiej się zabij, lepiej żebyś nie żyła. Takie zdania u dziecka, które bardzo potrzebuje akceptacji rówieśników, mogą doprowadzić do bardzo przykrych konsekwencji.
Jakie objawy u nastolatków wskazują, że to jest właśnie depresja, a nie chwilowy, chwilowe załamanie nastroju na przykład?
Tak, to ważne pytanie, dlatego że depresja u nastolatków czy u dzieci objawia się nieco inaczej niż u osób dorosłych. Oczywiście te podstawowe objawy są spełnione, to znaczy taki człowiek ma obniżony nastrój, to trwa dłużej niż czternaście dni codziennie, może mieć zaburzenia apetytu, zaburzenia snu. Natomiast jeszcze u dzieci czy u osób nastoletnich takim ważnym objawem, który się pojawia, to jest drażliwość, nerwowość, wybuchowość, czy też takie deklarowane lęki, odczuwanie niepokoju, fobia szkolna. Przez inne osoby, osoby dorosłe, to może być postrzegane jako właśnie taki chwilowy bunt nastolatka, czy jakieś jego widzimisię, albo takie zachowania mające na celu unikanie szkoły czy obowiązków, a w rzeczywistości może już się rozwijać depresja, która trochę jest maskowana przez taką nerwowość czy wybuchowość.
Więc w jaki sposób rodzic może zajrzeć do głowy dziecka, żeby móc określić, czy to jest zwykłe lenistwo i wymigiwanie się od jakichś zadań, czy może rzeczywiście początek jakiegoś większego problemu?
Rodzice tak naprawdę są dobrymi obserwatorami swoich dzieci, więc jeżeli jakieś zachowanie się zmieniło, dziecko jakieś było wcześniej, na przykład chodziło do szkoły, osiągało dobre wyniki w nauce albo średnie, przeciętne wyniki w nauce, miało znajomych czy przyjaciół, albo chociaż jedną koleżankę, a teraz zaczyna się izolować, nie chce chodzić do szkoły, zgłasza takie objawy somatyczne jak bóle brzucha, bóle głowy, czy siedzi bardzo długo w nocy i nie chce spać. Nawet jeżeli siedzi z tą komórką czy przed tym komputerem, to warto się zainteresować, dlaczego wybiera akurat taką formę aktywności zamiast snu. Może niekoniecznie jest to od razu uzależnienie od komputera czy od portali społecznościowych, ale może to być objaw problemów z zasypianiem, galopu myśli, który takiemu młodemu człowiekowi towarzyszy w nocy. Takich zmian w zachowaniu i w nastroju, w samopoczuciu dziecka na pewno nie można bagatelizować.
Przejdźmy do leczenia. W jaki sposób rodzic może pomóc dziecku wyjść z depresji?
Rodzic po prostu powinien zapisać dziecko do psychologa. Jeżeli jest taka możliwość, oczywiście od razu powinien również wyznaczyć termin do lekarza psychiatry. Natomiast jeżeli kolejka jest zbyt długa, to w tym czasie, w czasie oczekiwania na konsultację psychiatryczną, wizyty u psychologa, spotkania z psychologiem, rozpoczęcie psychoterapii może już pomóc dziecku w wychodzeniu z tego trudnego stanu.
Ale rodzic sobie może myśleć, co oni tam będą robili z moim dzieckiem. Może dziecko będzie wymyślało na mnie niestworzone historie, może to się okaże, że jest moja wina.
Pewnie tak. Pewnie będzie wymyślało różne niestworzone historie i będzie opowiadać, jak mu to jest źle i jacy rodzice są straszni. Ale takie jest prawo okresu dorastania, takie jest prawo dojrzewania, adolescencji. Natomiast psychologa rolą tutaj jest, aby dotrzeć do źródeł jego samopoczucia. Psycholog zdaje sobie sprawę też z tego, że wszystko to, co mówi pacjent, nieważne od tego, nieważne ile ma lat, bo dorośli ludzie też wymyślają czasami na terapii różne rzeczy, tak można powiedzieć. Natomiast w rzeczywistości nie jest to wymyślanie, tylko zawsze jest to mój indywidualny, subiektywny odbiór rzeczywistości, który wpływa na mnie w taki, a nie inny sposób. I tutaj właśnie rola psychologa polega na tym, żeby ten subiektywny odbiór rzeczywistości był łagodniejszy dla człowieka, dla pacjenta, żeby nie doprowadzał go do takich skrajnych stanów emocjonalnych.
Jestem prezesem firmy, mam piękny dom, mam rodzinę, dzieci. Co pomyślą o mnie znajomi, jeżeli się okaże, że moje dziecko musi iść do psychiatry?
No, chyba już ten obraz psychiatry powoli się zmienia też w Polsce. Coraz chętniej sięgamy po porady psychologa, nie traktujemy tego właśnie w takich kategoriach oceny. Raczej już uczymy się myśleć, że jest to forma troski, opieki, że nie jesteśmy wszechwiedzący i jak czegoś nie wiemy, nie rozumiemy tego, co dzieje się z naszym dzieckiem, to możemy zapytać specjalistę.
A wczujmy się teraz w rolę dziecka. Czuje, że coś jest nie w porządku, odczuwa niepokój, trwa to dłużej niż czternaście dni. Wie, że coś jest nie tak. Nie wie, czy pójść do rodziców, nie wie, jak go odbiorą, czy może nie nakrzyczą, może jeszcze powiedzą, że to wszystko jego wina. Co dziecko ma zrobić w takiej sytuacji?
Przede wszystkim mówić o tym dorosłym, Mówić o tym rodzicom, jeżeli rodzice nie słyszą, nie słuchają, nie mają takiej zdolności, to mówić o tym wychowawcy w szkole, pedagogowi, psychologowi szkolnemu. W tej chwili w Polsce już działają poradnie psychologiczno-psychoterapeutyczne, których celem jest również docieranie do dziecka w jego własnym środowisku, w szkole, w domu, tam gdzie przebywa. Więc dzieci nie są zostawione bez opieki, mogą zadzwonić na telefon zaufania, gdzie również otrzymają pierwsze wsparcie oraz adres do miejsca, do którego mogą się udać. Lub też, jeżeli już mają lat osiemnaście, a są osobami uczącymi się, to mogą samodzielnie zapisać się na terapię.
Więc powiedzieliśmy sobie, co może zrobić dziecko, gdy jakieś objawy samo zauważy u siebie, ale powiedz, jaka w takim razie może być profilaktyka? Czyli jest świadomy nastolatek, nie ma problemów z depresją ani z zaburzeniami nastroju, ale wie, w jakim środowisku, w jakim świecie żyje, wie, że być może go to dotknie kiedyś w mniejszym lub większym stopniu, co może już zawczasu zrobić, aby uniknąć tego albo zbudować sobie odporność.
Mhm. Ostatnio czytałam taki ciekawy felieton, w którym powiedziano, że jakby wyniki wszystkich możliwych badań na temat szczęścia wskazują na to, że szczęście jest efektem więzi. A więc nieposiadania rzeczy materialnych. Nowy Bentley nie daje szczęścia. Nowe markowe ubranie też nie dają szczęścia. Nawet jeśli dają taką chwilową przyjemność, to szczęście dają jednak bliskie, prawdziwe, głębokie, realne więzi i relacje. I to jest taka forma profilaktyki, która jest najskuteczniejsza. Nawet jeżeli ktoś zachoruje na depresję, bo same więzi jakby nie chronią w sposób taki absolutny przed depresją, to jest w stanie szybciej poszukać pomocy, chętniej z niej skorzystać. Inni jest większe prawdopodobieństwo, że szybciej zauważą, że dzieje się coś niepokojącego. Dlatego w tym sensie więzi nas chronią przed takimi konsekwencjami depresji.
Co byś powiedziała rodzicowi, który wie, że jego dziecko ma depresję i odczuwa z tego powodu wyrzuty sumienia i nie może sobie z tym poradzić?
Rodzice chyba często odczuwają wyrzuty sumienia, kiedy dzieciom się coś dzieje, zwłaszcza ci rodzice, którzy troszczą się o dzieci i chcą dla nich jak najlepiej, czyli zdecydowana większość rodziców. No pewnie powiedziałabym im wprost, że to nie jest wasza wina, natomiast faktycznie bardzo dobrze zrobiliście, że tu jesteście, no bo jeśli już ze mną rozmawiają, to pewnie są już w poradni, gdzie, gdzie dziecko może skorzystać z pomocy.
A dbanie o kondycję fizyczną, ponieważ na przykład bieganie może powodować wzrost endorfin, dbanie o jelita. Myślę, że to są dobre rady, jeżeli chodzi o zapobieganie depresji.
No to jest bardzo drażliwy temat ostatnio, ponieważ z jednej strony mamy do czynienia z wieloma odkryciami związanymi z takim naszym powiązaniem pomiędzy ciałem a umysłem, a z drugiej strony mamy taki duży hejt wobec takich prostych rad. Idź pobiegaj, poczytaj książkę, idź popływać, zjedz warzywa. Myślę, że prawda jest gdzieś po środku, jak zwykle. To znaczy prawdą jest to, że nasze ciało ma wpływ na naszą psychikę, a nasza psychika ma wpływ na nasze ciało. Że jednak dziewięćdziesiąt procent serotoniny, która jest w naszym organizmie, jest produkowana w naszych jelitach i że to kondycja naszych jelit odpowiada za nasze samopoczucie, o czym świadczy chociażby samopoczucie osób, które cierpią na różne choroby związane z jelitami. Oczywiście, że pod wpływem biegania, pływania, innego wysiłku fizycznego wydzielają nam się endorfiny, które dają nam przyjemność. I oczywiście nie jest to lekarstwo na depresję. Natomiast na pewno dbanie o swoje ciało jest pewnym rodzajem profilaktyki czy prewencji w wypadku zaburzeń nastroju, takich jak depresja.
Jako fundacja otworzyliście się na leczenie nastolatków w ramach Narodowego Funduszu Zdrowia. Powiedz, jest duże zapotrzebowanie?
Zapotrzebowanie jest przeogromne. Mogę powiedzieć, że od kwietnia, od pierwszego kwietnia, kiedy podpisaliśmy umowę z Narodowym Funduszem Zdrowia, przyjęliśmy około trzysta pięćdziesiąt rodzin. To bardzo dużo.
Jak wygląda taka wizyta? Czy to dziecko musi przyjść z rodzicem i wtedy dziecko bez rodziców musi opowiadać, czy tam raczej chce opowiadać, czy raczej cała rodzina i rodzice słuchają, kontrolują? Jak to wygląda w praktyce?
Bardzo różnie to zależy od wieku dziecka, ale niektóre y, fakty tutaj są uniwersalne. <clears throat> Dziecko musi zgłosić się z rodzicem, ponieważ rodzic musi wyrazić zgodę na przyjęcie dziecka, na objęcie go leczeniem, musi oświadczyć, że jest jego prawnym opiekunem. Po czym właśnie odbywa się taka wstępna konsultacja, porada diagnostyczna z psychologiem, który zechce porozmawiać i z rodzicem, i z dzieckiem na temat problemu. A to w jakiej kolejności i czy razem, czy osobno, to właśnie zależy od tego, ile lat ma dziecko, czy chce samo wejść do gabinetu, czy troszkę się boi. Też chodzi o to, żeby ta pierwsza wizyta nie była traumatyzująca, żeby nie wywoływała lęku w dziecku, ale żeby ono mogło się poczuć swobodnie i zechciało wrócić drugi raz.
Co ma zrobić dziecko, które czuje duży problem, ale nie czuje wsparcia u rodziców? Rodzice mm, ignorują to, co on mówi, nie chcą absolutnie iść do żadnego psychologa. Gdzie takie dziecko może się udać?
Takie dziecko może rozmawiać ze swoim psychologiem szkolnym, z pedagogiem, zawsze. Natomiast my jako poradnia na mocy porozumień, które podpisujemy ze szkołami w naszym mieście i w okolicznych miastach, możemy właśnie podejmować taką współpracę z psychologami, z pedagogami, z, z wychowawcami w szkole, po to, żeby oni skuteczniej mogli takie dziecko wspierać.
W tym odcinku rozmawialiśmy o depresji wśród nastolatków. W kolejnym będziemy rozmawiać o tym, czym jest chemseks. Ja przypomnę, że zadanie jest realizowane przez Fundację Przystań w ramach projektu Jestem Wolny, finansowanego przez Urząd Miasta Dąbrowa Górnicza.